Witajcie, witajcie, to znowu ja, GóralGra i witam was w kolejnym odcinku z Beer Factory, czyli nasza fabryka piwa. Cóż mogę powiedzieć? Gra się zapisała, bo mamy dalej podnieść reputację fabryki do poziomu trzeciego. I muszę was na początku przeprosić. Nie wiem, ile to potrwa, ale raczej nie będzie dwóch filmów dziennie, bo zresztą myślę, że uda mi się wrzucić jakiegoś shortsa z tego, jak robię, robimy na strychu. W końcu przyszła płyta, szwagier mi skręca meble, więc wiecie, wiecie jak to jest. Trzeba coś, powiedzmy, robić ważniejszego niż nagrywanie filmów. A cieszę się, no bo można powiedzieć, no, jakby nie było, o, neon, dobra. Jakby nie było, to wiecie, że... Znaczy się wiecie, kto wie, to wie, ale dubię już strych od jakiegoś czasu. Wiadomo, z polskiej wypłaty to jest bardzo ciężko. Yy, no ale po trochę, po trochę i... Dobra, to tak. Mamy podnieść reputację fabryki do poziomu trzeciego, więc mi się wydaje, że trzeba będzie ogarnąć nic innego jak kolejne zamówienia. Więc chodźmy do komputera, zobaczmy, co tam jest. Inwestor, nie. Kontrakt. Oczyść dwadzieścia cztery worki surowego ziarna. Dobra, przyjęliśmy kontrakt, więc dostawa dwadzieścia cztery. Tylko żeby się teraz nie pomylić. Ok, tu zamówienie. Będzie nas to kosztowało dziewięćset sześćdziesiąt jeden. Dobra, zostało nam sto sześćdziesiąt siedem dolarów. Więc chodźmy na pole. Nie wiem, jak stoimy z gazem. Yy, widać tu gdzieś gaz, bo zapomniałem. A, mamy cały. Dobra, bo teraz widzę, że czarny pasek się ładuje, więc czekajcie. C, wyjdź. Kto postawił ten worek? Nara. Ten nie mógł podjechać przecież, nie? Po śmieciach nie będzie jeździł. Dobra, ustawimy się od razu.
Otwórz. Pyk. Y Czemu wysiadłeś z wózka? Ja się pytam. Czekajcie, jak było z kamerę? F, dobra. Dobra, chcę trochę nakierować. O, teraz już bym przesadził. Jeszcze podniesiemy troszkę. Ale tym się... Nie, no muszę wam przyznać, że... Dobra, trochę podniesiemy. Zmieńmy sobie, dobra. Okej, wzięliśmy to. A nie otworzyłem bramy. Ale podjedziemy sobie maksymalnie. Dobra. Wózek niech stoi, więc już wiemy co i jak. Zaraz zrobimy tutaj dostawę. F, otwieraj mi ta drzwiczka. No jakbym poszedł przez te małe drzwi, a nie wyszedł tym dużymi, to naprawdę byłby ze mnie debil. No i cóż mogę powiedzieć. Gra bardzo fajna. Bardzo mi się podoba. Naprawdę, no, może nie jest jakaś, powiedzmy, turbo. E, czekajcie, przesuń w dół. E, czekajcie, <laughs> bo... Dobra. To tak. Tu możemy układać. Dobra. E, gdzie tu był start? E, tego nie mogę, tego nie mogę, tego nie mogę. Aha, tutaj engine, ok. Idzie, idzie, dobra.
Dobra, poszło. Teraz muszę to zrobić bardzo bezpiecznie. W ogóle te worki dziwnie rzuca. <laughs> Prze-, przewróciłem całą paletę przewróciłem. No jakbym tu miał pracownika, no to już bym mógł mu dać na przykład, żeby już przetwarzał to ziarno, tak? No ale mam nadzieję, że to wszystko pójdzie ładnie, nie będzie się klinowało. Właśnie lewy alt, a już się zaklinowało coś. Dobra, tu na razie wpada, wpada, więc jest ok. Może lepiej stać tak, o. Człowiek o tym nie pomyślał. Dopiero teraz. Fajnie, że te worki się yy, obracają. Na przykład chciałbym, żeby tak było zrobione z paletą. Jak stoję, to żeby po prostu tak. Dobra, może pojedzie, pojedzie, pojechał, ok. Strasznie rzuca. Chyba ostatni worek, albo nie. Teraz jest ostatni worek. E, ok, tylko... E, aha. Czekajcie. Właśnie. Pytanie, jak obrócić paletę? Ciekawe, czy to mi zadziała. Ok, przetwarzamy. Zobaczymy pierwszy worek i zobaczymy, czy się paleta sama obróci. Nie.
Napraw lokalizację. O! Okej, czyli wystarczyło wcisnąć R i tyle. Więc tak jak mówię, gra spoko. Bardzo mi się podoba. Czy będę ją ogrywał na kanale? Trudno stwierdzić, jakie gry będą wychodzić, bo też obserwuję inne indyczki. No, jak wiecie, mój kanał poszedł w indyczki, nie w triple A. A to tylko dlatego, że no, powiedziałbym, że indyczki są bardziej dopracowane, po pierwsze. I po drugie, wydaje mi się, że mają trochę więcej fabuły. I co, tu jest ten... Czekajcie, to znaczy, że co? Tu zostały dwa worki. Tak, tylko że ja nie mogę tego worka chycić. Mm. On tam gdzieś jest. To mnie trochę wkurza właśnie w tej grze. No, próbuję, próbuję, nic, nic. Nie zrobimy z tym. Tylko teraz tak, raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć, jeden, dwa, trzynaście, czternaście, piętnaście, szesnaście. Jak to jest liczone w ogóle? Popatrzymy jeszcze, czy jakieś worki w ogóle pojadą, czy nie. Pokaż. Tu są dwa worki. Tylko że ja tam nie mogę wyjść, bo nie ma czegoś takiego jak skok. A gdzie te dwa worki na przykład się spieprzyły? No nic nie mogę z tym zrobić. I teraz znowu pytanie. Czy tu jest dwadzieścia cztery worki? Czy... Ale raczej nie będzie. Yy, wiecie co? Ja zrobię tak.
Najpierw to ja muszę obelecieć po... Aha, nie mam znowu sprintu. Może by kawę wypił. W sumie mamy czas. Dość nawet nam tak poszło, więc... Dobra, wypij kawę. Dobra, teraz możemy gonić, bo mamy sprint. Dobra, załadowaliśmy gaz. Zmieńmy sobie kamerę, bo wolę widzieć widły niż wózek. Aha, bo ona jest w drugą stronę. Właśnie dlatego się dziwiłem, dlaczego tu jest poprzeczka połączona deskami. Jak wiecie, jestem stolarzem, więc wiedziałem, o co chodzi. Yy, znaczy wiecie czy nie wiecie, to zależy, kto oglądał moje, moje vlogi. Yy, w dół. Zmieńmy kamerę. Nie ta. O tak. Dobra, mamy. Dobra, to teraz tak. Dźwignijmy sobie trochę. No i cóż zrobimy? No zawieziemy na pick-upa i zobaczymy po prostu, ile worków poszło. Ale mi się wydaje, że... Yy, dobra. Dobra, pick-up pojechał, więc teraz tak. Czy mamy zrobione zadanie, czy nie? Kontrakt.
Mamy, czyli... Ale to... Przecież skąd wzięły się tamte dwa worki? Bo przecież... Otrzymałeś dwadzieścia dziewięć punktów reputacji. Zbierz. Dobra, następny kontrakt. Zatrudnij nowego pracownika przy... Nowa zakładka dostępna w menu pomocy. Gdzie jest menu pomocy? A. Pracownicy. Derek Johnson to entuzjastyczny i zdeterminowany pracownik, który chętnie uczy się produkcji piwa, jest szybkim uczniem, zwraca uwagę na szczegóły i łatwo pracuje w zespole. Aby osiągnąć cele produkcyjne, jest także elastyczny i zmotywowany, aby ciężko pracować, osiągnąć swoje cele zawodowe. Wynagrodzenie siedem i pół dolara na godzinę. Koszt zatrudnienia pięćdziesiąt. No skoro to jest prolog. Dobrze, zatrudnijmy. Gdzie jest mój... Halo? Halo? Siódma rano jest. Kałazisz. Aha, wynosi śmieci, okej. Czyli on nam będzie czyścił. Dobra, to chodźmy, skoro zrobiliśmy kontrakt. Yy, inwestor, kontrakt. Oczyść siedemnaście worków surowego ziarna. Zaakceptuj. Więc bierzemy dostawę. Bierzemy siedemnaście worków. Pyk. Zamówienie. I teraz zobaczymy, czy nasz pracownik będzie... A on nosi worki cały czas. Czekajcie, czy mam... No możemy z nim... Yy... Aha, sprzątacz. Następny poziom, odblokuj stację roboczą. Czyli, aha, czyli on nam tylko sprząta. No to... Myślałem, że od razu będę mógł nim zarządzać. Mm.
Po co wysiadłeś z wózka? Dobra. Dźwignijmy to ładnie. Pyk, patrz gościu. No. Rozładowujecie tak, że jasny gwint, mamy sprzątacza. Z jednej strony fajnie, a jeszcze zgliczował. Z drugiej strony, jeżeli on nam powynosi wszystkie worki, to czym ja będę rzucał do tego żula, który nam tutaj przychodzi? Nie wiem. Dobra. Ej. Ee, worek się mi zgliczował. Ej, serio? Patrzcie się, jak mi się worek zgliczował. Tu jest białe miejsce, gdzie był worek, a tu worek leży w powietrzu i ja go nie mogę chycić. Ale jaja. Najlepsze jest to, że ja nie mogę... A czekajcie. Czekaj, aha, ja... Dobra. Nie wiem, czemu tak się dzieje, ale po prostu czasem jest tak, że... Szczerze powiem wam tak, że gra mnie, <clears throat> można powiedzieć, trochę w jakimś stopniu ujęła. No, można powiedzieć tak, że jest to relaksujące. Na pewno.
Ale to też zależy po prostu od tego, czy są ludzie, którzy lubią na przykład symulatory. Bo jeżeli na przykład są ludzie, którzy nie lubią symulatorów, no to wiadomo, że może im się nie spodobać. Ja tak jak mówię na przykład, to jest według mnie mój pierwszy symulator i, i bardzo mi się spodobało. Zagrałem też drugi symulator, czyli to, co mówiłem ostatnio w ostatnim odcinku, czyli Gas Station Simulator. I szczerze, ten jest lepszy. Według mnie. Chociaż, wiecie, ja gram bardziej w takie gry, no, można powiedzieć, indycze. Czasem jakieś triple A, dawniej na kanale był i nawet nie wiem, czy Call of Duty, czy Far Cry, ale, ale przeważnie to indy, indyki, czy gry niezależne, ale ten symulator muszę powiedzieć, że bardzo mi podpasował i nie wiem, czy czasem, czy czasem nie kupię pełnej wersji, więc jeżeli odcinek się podobał, zapraszam do lajkowania, subskrybowania kanału. Pozdro z gór. Dziękuję za kolejnych subskrybentów, którzy doszli do kanału. Trzymajcie się, cześć!